Witam Was w Świątyni Burz na podcaście. Savag. Demon mało znany, ale być może istotny. Jedyną wzmiankę o tym demonie znalazłem w Bibliotece Jagiellońskiej w jednym z nielicznych egzemplarzy księgi o tytule O wszechrzeczach dawno zapomnianych. Księga ta mm, opisuje zaświaty, ale nie takie, jakie znamy. Zgodnie z księgą zaświaty są podzielone na kilka, kilkanaście różnych miejsc. Savag według księgi miałby być kimś w rodzaju przewodnika dusz. Jego zadaniem jest odprowadzenie duszy do konkretnego miejsca w zaświatach. Sam demon przedstawiany jest jako czarna, humanoidalna postać z rogiem umieszczonym pośrodku czoła. Bez oczu, bez ust, ślepa i niema postać. Demon ten ma być neutralny, ani dobry, ani zły. Zgodnie z opisem w księdze, jeśli dana osoba zyska jego przychylność, może on spowodować, że ktoś oślepnie lub straci mowę. Może też zsyłać wizje, dobre lub złe. Może kogoś zmusić do mówienia prawdy lub do mówienia kłamstw. Jeśli jednak demona tego się rozgniewa, ten może nas pozbawić zmysłów wzroku i mowy. Savag jest łącznikiem pomiędzy światami.
Zdarza się, choć bardzo rzadko, że zstępuje na ziemię, a jeśli już to robi, to w sytuacji, kiedy dusza gdzieś się zabłąkała. Jego zadaniem jest odnaleźć tą duszę i zabrać ją do zaświatów i oczywiście odstawić do odpowiedniego miejsca, które jest przydzielone danej duszy. Jak to działa? Jaki jest system przydzielania dusz do konkretnych zakamarków zaświata? Tego księga już niestety nie opisuje. Zresztą sam opis tego demona jest bardzo krótki. Stąd informacji niewiele. Naprawdę nie wiadomo, czy jeszcze gdzieś jest wspominany. Tak jak wcześniej powiedziałem, ja znalazłem jedyną wzmiankę właśnie tylko i wyłącznie w tej księdze. Być może istnieje jeszcze gdzieś wspomniany w jakimś innym dziele. Ale na tą chwilę no, nie udało mi się znaleźć innych informacji o tym. Oprócz tego krótkiego opisu y, Savaga y, widniała oczywiście jego pieczęć. Pewnego dnia y, postanowiłem, że y, przekażę instrukcję mojemu uczniowi, a ten namalował go zgodnie z tym, co powiedziałem. I dlatego macie okazję y, zobaczyć mniej więcej, jak może wyglądać. Oczywiście to jest tylko moja wizja. Tylko i wyłącznie moja wizja, gdyż ilustracji żadnych nie ma. Savag wydaje się być zwiastunem śmierci. Może się ukazywać w momencie, gdy ktoś umiera. Następuje chłód, uczucie niepokoju, strachu. Zwierzęta, w szczególności psy, zaczynają ujadać. To znaczy, że Savag jest w pobliżu i czeka na duszę umierającego.
Mam nadzieję, że ten krótki podcast Was zainteresuje, a może niektórych pobudzi do szukania dalszej informacji o nim. Może komuś się to uda. A ja na tą chwilę dziękuję Wam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do następnego odcinka lub podcastu. Cześć.